Witajcie. Chciałem zająć się w dzisiejszym filmie traumą. Z, w swojej pracy terapeutycznej pojawia się u mnie bardzo wiele osób, które ma jakąś większą czy mniejszą traumę, więc jakby z doświadczenia wiem, że ma ona bardzo duży wpływ na całe nasze życie, ale jak to się dzieje właśnie, że, że trauma zapisuje się w ciele i co można zrobić, żeby ją uwolnić? Zapraszam. Nasze życie jest e, niestety często usłane różnymi trudnymi sytuacjami. Są mniejsze lub większe. Z większością tych trudnych sytuacji stresowych nasz mózg potrafi sobie poradzić się w ciągu nocy, kiedy śpimy, kiedy odpoczywamy. Wtedy potrafi bardzo dużo rzeczy uwolnić, doprowadzić nasz stan do w miarę, w miarę dobrego, w miarę do, dobrego wewnętrznego stanu. I natomiast są takie sytuacje, które zapisują się, zapisują się w, w naszym ciele, w naszym umyśle. To są jakby dwie najpoważniejsze sprawy dotyczące traumy. Dlaczego ona tak na nas oddziałuje? Dlatego, że właśnie jest zapisana i w ciele, i w, w umyśle. I jak to się dzieje? Po prostu jak jest trudna... Ja mam takie doświadczenie, miałem mm, dosyć poważny wypadek samochodowy wiele, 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 wiele lat temu. I pamiętam, że ten moment, ten moment, kiedy doszło do zdarzenia, jechałem bardzo szybko, tutaj na Dolnym Śląsku, taką trasą dosyć niebezpieczną. Jechałem dosyć brawurowo, szybko. No tam z- zderzyłem się z drugim samochodem. E, mówię teraz to tak z taką lekkością, dlatego że uwolniłem wszystko to, co było związane z tym wypadkiem. E, I, i teraz w tej chwili mogę o tym po prostu w taki sposób właśnie rozmawiać, tak jakbym rozmawiał może o nowej promocji w sklepie, e, tak, która się odbywa i warto może kupić ten czajnik bezprzewodowy, czy jak to tam. Tak to po prostu działa. Natomiast w tamtym momencie, jak doszło do tego wypadku, to moja świadomość wyskoczyła z ciała i ta trauma zapisała się w ciele. Dlatego, dlatego jest, bo kiedy jesteśmy świadomością w ciele, kiedy dzieje się nam coś no, traumatycznego, tak? To są różne sytuacje. Niektórym się to udaje, Niektórym nie. Najczęściej uciekamy świadomością, bo nie chcemy, nie chcemy doświadczyć tego, co, co tam nam życie rzuciło. Dlatego uciekamy świadomością. No i wtedy też dochodzi do zaburzenia w tym układzie energetycznym, meridianowym, to jest raz. I dwa, dochodzi też do stworzenia pewnych konkretnych połączeń neuronowych w Twoim mózgu, które są odpowiedzialne właśnie za to doświadczenie traumatyczne. I teraz to wszystko jest ze sobą połączone. Zapisuje się to, e, e, zapisuje się to w Twojej podświadomości, która cały czas to odpala, odpala. Przypomina Ci się, przeżywasz to neurologicznie niejako po prostu cały czas tą sytuację do momentu, aż, aż jej nie uwolnisz. Tak naprawdę ta sytuacja stresowa, ona jest taka bardzo intensywna, powiedzmy, no nie wiem, ktoś cię pobił, tak? Zaatakował cię na ulicy, zabrał ci twój plecak, portfel, telefon, tak? I, i, i zniknął. Teraz jak widzisz człowieka, który chociaż trochę przypomina tamtą osobę, to ci się to po prostu odpala. Z czasem oczywiście to lżeje, bo no, nasze ciała są bardzo, bardzo pojemne i potrafią bardzo dużo no, tych różnych rzeczy potrafimy napchać w te nasze ciała przez to nasze, nasze całe życie i tak nosić je. Potem to ciało też oczywiście wygląda w bardzo konkretny sposób. Mamy ciała zdeformowane, zabudowujemy się tak, na przykład wielkim brzuchem, żeby się trochę chronić i tak dalej, więc to, to wszystko ma tam jakiś głębszy sens. Dlatego też ważne jest, żeby uwalniać tą, te, te nasze traumy, których mamy mniej lub więcej, każdy z nas ma ich trochę, tak? I trzeba sobie po prostu gdzieś tam sobie je zebrać i po, po, trzeba je powoli po prostu przepracowywać. No, jest opór, tak? Nasz umysł egotyczny opiera się zmianom, opiera się także <clears throat> uwalnianiu, dlatego że lubi to, co zna, to, czego nie zna, nie lubi, więc nie chce uwalniać. E, więc ma ogromny opór. Jest sposób, a zaraz będę o nim opowiadał, pewnie się już domyślacie, jaki to jest sposób. E, co jeszcze jest ważne, e, ta, ta, ta trauma nie dość, że oddziałuje na wasze życie i, i może też jakby podświadomość wasza może też prowokować sytuacje, w których po prostu to, to wydarzenie traumatyczne będzie się rozgrywać. To jest raz, a dwa, że te emocje nieuwalniane, takie szczególnie takie, takie trudne emocje, które mają bardzo duży ładunek energetyczny i, i w, z naszego ciała, one powodują także do, z czasem dochodzi do chorób, tak? I jest taki wiek, ja mam czterdzieści trzy lata, już prawie, za miesiąc skończę.
Jest taki wiek, w którym już wszyscy zaczynają mówić, że jak nie boli, to znaczy, że nie żyjesz i tak dalej. Takie, takie głupoty po prostu są powtarzane, takie przekonania na temat, na temat życia. E, notabene tu jest film na temat przekonań. Jeżeli chcecie e, pogłębić e, wiedzę na temat tego, jak, jak, jak manifestuje się dzięki nim Twoja rzeczywistość. Więc powtarzane są takie, że tutaj łupie, to już musi łupać i tak dalej, i tak dalej. To też jest, to jest nieprawda. Nieprawda jest z tego względu, że no tak jak już powiedziałem, nosimy przez większość naszego życia różne rzeczy w tym naszym ciele i one w pewnym momencie, no najczęściej w wieku właśnie już po czterdziestce, tak, czterdzieści pięć, czterdzieści siedem, pięćdziesiąt, a po pięćdziesiątce to już szczególnie, tak, zaczynają sobie dawać znać. Nie dość, że nakręcają, przypominają się nam te emocje, te wydarzenia, tak, wieczorami, kiedy, <clears throat> wieczorami, kiedy próbujemy zasnąć, nie wiem, możemy wracać do pewnych wydarzeń, tak, rozpamiętywać coś, co się wydarzyło dziesięć, piętnaście, dwadzieścia lat temu. Niejako to jest nasza rzeczywistość tu i teraz, czyli to, co powinno się wydarzyć i przeminąć, powinno jakby prze-, przepłynąć przez nas wszystko, energia i tak dalej. To jest oczywiście trudne, bo jeżeli ktoś, jakiś wielki osobnik leży na tobie, tak, bije cię albo nie daj Boże cię gwałci, no to trudno, żeby być obecnym w ciele i żeby chcieć doświadczać takiego czegoś, tak? No niestety nasze dusze wybierają sobie różne tutaj drogi i rzeczy, które chcą doświadczyć, więc no dla umysłu to jest nie do pomyślenia, natomiast tak to jest po prostu skonstruowane i no, przy mniejszych jakichś takich traumatycznych sytuacjach no warto próbować po prostu być obecnym ze sobą, ze swoimi emocjami, skupiać się na nich, nie wypierać ich i tak dalej, i tak dalej, bo wtedy jakie są wypierane, to są gdzieś upychane w ciele, tak? Więc e, to niejako taki, taki najbardziej mi znany e, sposób, który trauma może na ciebie wpływać, tak? Oprócz tego nie jesteś jeszcze szczęśliwy, tak? Jeżeli mamy no, w sobie różne traumatyczne doświadczenia, to nie cieszymy się życiem, nie możemy się rozwijać. Jak uwalniamy traumę z ciała i z umysłu, to zyskujemy nowy, nowy ogląd na życie, zyskujemy pewną lekkość, pewną wolność, tak? Nagle pojawiają się nowe perspektywy, nowe możliwości, umysł dostrzega czegoś, czego nie mógł dostrzec, kiedy był związany tą traumą. Dlatego tak jest ważne, żeby ją uwalniać. Jak ją uwalniać? Można w różny sposób. Można pójść na psychoterapię. Doświadczenie mi pokazuje, że z wielu, wielu osób dziewięćdziesiąt procent osób, które do mnie trafia, twierdzi, że wieloletnia, kilkunasto nawet letnia praca psychoterapeutyczna z traumami, z depresją nie, nie, nie wniosła żadnej praktycznie zmiany. Dlaczego tak się dzieje? Dzieje się tak, dlatego że tak jak już powiedziałem, trauma zapisuje się w ciele, tak? Są też spe-, spe-, specjalne emocje z tym powiązane, więc Jak rozmawiamy o tym, to mamy pewną ulgę, bo możemy się podzielić tym, otworzyć się przed kimś, tak, podzielić się tym, co tam zaszło, opowiedzieć, zrzucić z siebie trochę tego balastu, ale w ciele to ciągle dalej jest. No i właśnie trzeba to też uwalniać z ciała. Można to zrobić akupunkturą, można to zrobić różnymi innymi metodami, można to próbować robić intencją w medytacji, tak, skupiać się, kontaktować się ze swoim ciałem, z tymi miejscami, w których ta emocja, tak, wczuwanie się, przypominanie sobie tego traumatycznego wydarzenia i kierowanie uwagi na ciało i patrzeć po prostu, gdzie ciało daje jakieś znaki. To czasami są bardzo wyraźne znaki, bo to może być kłucie tutaj gdzieś, nie wiem, w splocie słonecznym, może jakiś ucisk w klatce piersiowej, może jakiś tutaj w gardle, jakiś glut, jakiś zacisk, nie wiem, to mogą być ręce, to może być każdy, każde miejsce na Twoim ciele. Może dać o sobie znać. Czasami jest bardzo delikatne, jakiś, jakiś znak, to może być lekko ciepło, może, może jakieś, nie wiem, coś innego, jakieś zimno, może jakaś gęsia skórka się gdzieś pojawi, tak. Ciało, ciało zawsze, jak będzie intencja, jak będzie chęć, żeby to uwolnić, to po prostu ciało poprowadzi, to wszystko się ze sobą po prostu ładnie zepnie. No a ja używam technik emocjonalnej wolności. Techniki emocjonalnej wolności, opukiwanie, wykorzystuję z jednej strony akupunkturę, akupresurę, tak, czyli jakby całą tą wiedzę i tą mądrość już kilku tysięcy, która ma kilka tysięcy lat, mądrość e, e, starożytnych Chin, związana właśnie z tym układem meridianowym, tak zwanym układem energetycznym, tym drugorzędnym, właśnie tam, gdzie dochodzi do tego zaburzenia, zatrzymuje się ta energia, no i do, dlatego też dochodzi do, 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 do tego wydarz- do tego zablokowania tej energii i ta trauma się po prostu wtedy zapisuje w tym ciele. E, więc opukiwanie robi, że to wprowadzamy falę wibracyjną, tak, opukując konkretne punkty na ciele, delikatnie, robiąc to regularnie, po prostu udrażniamy ten układ energetyczny i zaczynamy uwalniać. Najpierw jedno, potem drugie, tak, zaczynamy siebie tak, można powiedzieć, obierać trochę jak taką cebulę, zrzucając z siebie kolejne i kolejne i kolejne warstwy. Praca jest żmudna, no bo całe życie pakujemy, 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 pakujemy. Potem każdy by sobie życzył, żeby to, nie wiem, rzucić jedną tabletkę raz dziennie, robota załatwiona, nie ma o czym tutaj więcej, o czym myśleć, co robić i tak dalej, a to jednak trzeba wrócić do tych trudnych sytuacji, poczuć te emocje, które wtedy gdzieś tam towarzyszyły temu.
Poczuć je i potem je uwolnić. Opukiwanie, tak jak już mówiłem, udrażnia, uwalnia. Dlaczego działa? Lepiej niż, nie zawsze, ale zazwyczaj lepiej niż tradycyjna psychoterapia. I nie jest, nie chcę mówić, że metoda E F T, techniki emocjonalnej wolności są w, w jakimś zastępstwie, dlatego że bardzo wielu ludzi korzysta z tradycyjnej psychoterapii i doświadczają bardzo dużej ulgi, bardzo dużej zmiany, ale metoda E F T może być wykorzystywana jako zastępstwo, ale też jako dodatek. Już wielu psychologów e, stricte w swojej pracy psychoterapeutycznej otwiera się na takie metody właśnie jak metoda E F T i zaczyna używać. Metoda E F T jest o tyle lepsza, dlatego że pracuje z, ze wszystkimi poziomami naszego, naszego jestestwa bytu, tak? W tym sensie, że tak jak już powiedziałem, w, trauma zapisuje się też w ciele, więc uwalniamy, uwalniamy z ciała. Oczywiście my, praca z metodą E F T zahacza też o, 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 mm, o pewne aspekty psychologiczne, tak? Pracujemy też z emocjami, więc zyskujemy, zyskujemy ulgę na każdym z poziomów. Dlatego tak to fantastycznie po prostu działa. Są sytuacje, gdzie ta praca potrafi pokazać już piętnaście dwadzieścia minut po prostu spektakularny efekt, tak? Ale najczęściej jest tak, że ta praca jest żmudna i wymaga po prostu regularnego pracowania i ogromnej cierpliwości i zaufania, przede wszystkim zaufania do procesu, do siebie i do metody, że zadziała i że zrobi to wszystko, co jest, co jest, co jest, co jest konieczne do tego, żeby po prostu posunąć się w życiu dalej, żeby móc się dalej rozwijać i zmienić tą, tą sytuację, która w tej chwili wydaje się, że jest nie do zmiany. Zapraszam Was na sesję ze mną, jeśli chcielibyście popracować z czymś, co może z Was jest już tak długo, że zaakceptowaliście, że to doświadczenie, że jesteście tacy, że macie takie doświadczenia i tak dalej. To jest nieprawda, można to zmienić. W opisie znajdziecie linka do strony, tam są pewne informacje, można do mnie napisać. Są pewne informacje, jak to zrobić, wystarczy napisać albo zapisać się w kalendarzu. Dajcie lajki, subskrybujcie kanał, będę wdzięczny ogromnie za to, nic to Was nie kosztuje, a pozwolicie to, to, temu kanałowi rozwijać. Jeśli znacie kogoś, komu ta wiedza mogłaby się przyznać, przydać, jeśli znacie kogoś, kto mógłby skorzystać z sesji terapeutycznych metodą E F T, będę też ogromnie wdzięczny, jeśli przekażecie te informacje dalej, ten film, informacje na temat tej wiedzy. Za dziś serdecznie dziękuję i do zobaczenia.